Dobrze, reakcja!
Umiesz tak gwiznąć? Umiesz tak gwiznąć, tak, ni?
No tak głośno nie umiem. No ale umiem na palcach.
Gwiznij. Faktycznie. Na Twix. I się zeżygaj mi tu. Ja robię kurde tak.
Daj mi to taki kurwa błęd.
Chcesz też...
Dawaj.
Dawaj tego kapoka z Adidasa.
Jademy na ryby! Kurwa! Proszę państwa, dzisiaj paczka będziemy łowić.
Siemano, witamy wszystkich bardzo serdecznie na filmie, którego się pewnie totalnie tu nie spodziewaliście. Zapowiadałem, że startujemy z vlogami od 10 czerwca i to jest prawda, od 10 czerwca startujemy z vlogami, ale nie będą one daily, będą one co 2-3 dni, więc na pewno nie będzie to tak, jak planowaliśmy robić na przykład w grudniu, w którym no niestety nie udało nam się.
W grudniu po południu.
A żeby tak rozpocząć jak bardziej pozytywnie cały ten powrót i tak dalej, to my dzisiaj w takich, prawda, kapokach rybackich idziemy sprawdzić, znaczy lecimy sprawdzić nową nutę NATSU World. Co sądzisz o tym projekcie?
Myślę, że to jest dobra alternatywa do Teamu X3.
Szczerze? Team X3? To jest gówno.
Oglądałem jeden film i już miałem dość.
Ja nie mogę tego oglądać.
Ale to się zapowiada lepiej, bo jest więcej osób, więcej charakterów.
To prawda. To prawda. Ja oglądałem póki co, obejrzałem każdy film. Od początku do końca. Stwierdzam, że jest to o wiele ciekawsze niż Team X3. <clears throat> Nieważne, dzisiaj sprawdzimy sobie nutę, zobaczymy, jak zapowiada się projekt NATSU World. Nuta nazywa się NETERNAL. Tu jest jakiś ukryty przekaz. Ja myślałem na początku, że to są po prostu pierwsze litery imion. Tam są podpisy na tych bluzach i wszystkich? Chyba ta.
Natsu to już nie ta sama boss bitch.
Ja już mam dość tego boss bitch.
No. A na start piosenki, na start projektu Team X2 było o Boss Bitch, tak?
Naprawdę. To jest tak.
Dobrze mówię?
No, chyba, no tak, na pewno.
Patrzą na mnie typy jak Barack Obama w nowym Lambo, Natsu.
Na co Bad Bitch, na co wygląda jak Hembo.
Natsu Bad Bitch. No, a później, ale czekaj, jeszcze Team X8.
A tu jest
Patrzą na mnie typy i wjeżdżam tu merolem. Na co pani prezes, ja odpalam nowy projekt, kawał historii.
Dobra, żartowałem, jednak tutaj nie było <laughs> tego boss bitch, ale to trudno, zobaczmy tu.
nawiązanie do nowego projektu.
Dobra, ale okej, to jest jakby, załóżmy, że to jest nawiązanie do tego, że Team X zaczynał się od tego, że ona boss bitch, a teraz to już nie ta sama boss bitch.
Natsu to już nie ta sama boss bitch. XXX, zoba to mój trzeci team. Natsu,
A, to jest chyba XXX, że 3X i że trzeci team, okej.
A, że 3 razy X. A no.
Natsu World, u stóp mam cały świat. Kobieta z planety Wenus, uwielbiam na pułapkach.
Seba, działam na nią jak otwiera.
Dobra, podsumowanie najpierw Natsu.
Bez szału.
No taki klocowaty, nie? Taka, wiesz, no, że tak powiem, nic nowego, nic nowego, nie?
Nie zrobił wrażenia.
No dobra, zobaczmy, jak wleci
Świat, kobieta z planety Wenus, uwielbiam na pułapkach.
Seba, działam na nią jak otwieracz. Nie będziesz moją bibi, mogę cię najwyżej liść jak Smith, kiedy gadasz na rodziny temat. Lepiej pilnuj swojej laski, kiedy idę w melanż.
Przemilczę.
Przemilczysz? Okej.
Generalnie toczę cały
No, miękka faja, miękka faja.
To jest...
czas. Za każdego obecnego walę shot na raz. Jak się prujesz, wyjaśnimy to na MMA. Poznaj definicję słowa bestia, nie przydupas.
Wasz operator boski, moją pasją fotki. Głowa pełna rozpin, nie popieram.
Dobra, ale jeszcze za...
Tak. Wracając do blondyny.
No.
Nie wiem, co mam powiedzieć, tak szczerze.
No jak na duchy, nie? No tak w sensie, kurde, bo tam nuta duchy też była z tą ona ma Paulina na imię.
Ty co sądzisz?
Co ja sądzę? No dalej, wiesz, no jakby, no nie oczekuję tutaj, że będą jakieś, wiesz, nie oczekuję jakiegoś, wiesz, że jak usłyszałem Pato Prohibicja, to miałem wow, nie?
Nie można oczekiwać, no właśnie.
No nie oczekuję tego tutaj, no bo tutaj jest to niemożliwe.
No bo to nie są wokaliści, nie?
No właśnie, to są youtuberzy. No i jak na youtuberów, wiesz, no nutka jak nutka, nie?
Tak jak my, nie jesteśmy wokalistami.
My tak, my jesteśmy...
Oceniamy to jako laiki.
Tak, my jesteśmy, kurde, po prostu nieudacznikami życiowymi.
Bestia, nie przydupas.
Wasz operator boski, moją pasją fotki. Głowa pełna rozpin, nie popieram działań Rosji. Kręciłem drugi team, wrzucam nową dziarkę. Plików nowy transfer, uważam, z kim tańczę.
Ej,
To jest jego dziewczyna, o kurde, ale weźcie, Drama Queen, o Jezus, no gwint, oj, oj, oj.
ale ten, wracając do tego, jak on się nazywał?
<laughs> Boski.
Aha.
Boski Oski chyba taki manik.
On tam może boski, oski, może być szmiel, nie wiem.
No.
Mi się podobała jego zwrotka.
No, najlepsza póki co, najlepsza póki co, no.
Sympatyczna, sympatyczna bardzo.
Dobra, dalej.
Drama queen, ale kochana. Wjeżdżam takim bokiem, adrenalina mi jara. Za mój bitch face mogę dostać Oscara. Tata ćwiczy kluby bale, odkąd była mała.
A, że to nawiązanie, że on ma Oscar na imię, mogę dostać Oscar.
Bo tam, tak.
Kurde, kto to przekminiał jeszcze raz?
Ala, drama queen, ale kochana. Wjeżdżam takim bokiem, adrenalina mi jara. Za mój bitch face mogę dostać drama queen, ale kochana.
Czy ona jechała na tym aucie?
Wjeżdżam takim bokiem, adrenalina
Chwilę tam posiedziała, jak spalił lacie, a tylko hamulec wciska, że gaz.
Ale jest spoiler, to miała się czego chycić.
No.
mi jara. Za mój bitch face mogę dostać Oscara. Tata ćwiczy kluby bale, odkąd była mała.
Okej. No szczerze, jak na z dziewczyn najlepiej.
No, z dziewczyną się nosi.
No.
Ale się...
Nie wiem, co to znaczy to Neternal, to mnie zastanawia ciągle, bo...
Ale to pewnie wyjdzie później. Jeszcze na razie się nie dowiemy.
Może tak. Albo to jest taka, wiesz, taka totalnie z dupy nazwa, no i też, wiesz.
No tak.
Nowe crew, nowa chata, wspólne akcje i bale. Muzyka za głośno gra, jak o nas nie słyszałeś. W obliczu masz crew, nowa chata, wspólne akcje i bale. Muzyka za
Jak o nas nie słyszałeś. A, że to jest w sensie, dobra, już rozumiem. Że muzyka głośno gra, że jak to się stało, że ty o nas nie słyszałeś? Skoro tak głośno muzyka gra. Mega przekmina.
nas nie słyszałeś. W obliczu marzeń damy radę z każdym przypałem. Zaczynamy nowy projekt, lepiej późno niż wcale. Mamy melanż, melanż, melanż. Codziennie zaproszenia w DM-ach. Toczę melanż, całą dobę melanż. Piję więcej niż twój wujek na weselach.
Ile twój wujek na weselach pije?
Chłopie!
<laughs> No, wuja, nie ma szansa z wujasem.
Na pewno nie przepiję wujasa. Wuja jak siądzie, to już bez podjazdu.
No, jak...
A wracając. Nie podoba...
No powiedzmy to, bo nie mam ochoty tego słuchać. <laughs> Co?
<laughs> Nie podobało mi się to.
Nie, refren tragiczny. W sensie w ogóle niechwytliwy, za dużo słów.
To był refren?
To był refren.
A, <laughs> teraz nie zauważyłem. Dobra.
No bo Natsu znowu nawijała, nie?
To Natsu była?
No tak. Patrz, tu się zaczyna refren, tu jest
Nowe crew, nowa
Zauważyłem.
i nowe crew, nowa chata.
chata, wspólne akcje i bale. Muzyka za głośno gra, jak o nas nie słyszałem. My w obliczu marzeń damy radę z każdym przypałem.
Kto?
Nie śpiewa to Natsu 200%.
Zaczynamy nowy projekt, lepiej późno niż wcale. Mamy melanż, melanż, melanż.
No to nie jest ona. Czekaj, a w opis jakby zobaczymy, czy jest...
No mówię ci. Inna barwa głosu. No nie będzie ci pokazane.
Dobra, stary, ja nie wiem, ale...
To nie jest ona.
Dobra, to nie była ona, ale jestem ciekaw kto, nie?
O kurde. Beyoncé. No.
Dbam o swoje finanse. Grałam kiedyś w kosze, teraz ja rozdaję kosze. To nie projekt X, a największy melanż w Polsce. Dwie Nikole, piękne no bo małe. Nie gadali ze mną w szkole, a teraz chcą bić na balet. On chce być moim daddy, wychowana przez mamę.
Mega. Ej, kurde, jeszcze raz się trzeba wczuć, bo ja coś Nikole wymieniałem jakieś ty.
Projekt X, a największy melanż w Polsce. Dwie Nikole, piękne no bo małe. Nie gadali
Ma łatkę ta Nicole.
Ta, że Lexi, nie?
Trzecia Lexi.
No ja jakbym znaczy pomyślałem o tym, ale nawet jeśli to jest trzecia Lexi, mam to w dupie. Kurde, no jak to jest, no tylko co?
No niech to jest, no. Ale pewnie taką ma łatkę już. Gdzieś tam.
No bo gadali już o tym na filmie też.
Może pewnie.
ze mną w szkole, a teraz chcą bić na balet. On chce być moim daddy,
Nie lubię tych tekstów. On chce być moim daddy.
Oliwka Brazil.
No właśnie, no i siądzie na ku...
Oliwka Brazil. Mordo, co stoisz pod sceną?
No, szoka.
Z podróbą G-Shocka. Dobra.
Dobra. <laughs>
<laughs>
Kurde, jakie zgranie, piąteczka. Let's go.
Dawaj dalej.
wychowana przez mamę. Jak księżniczka z Disneya uczę się i mam zajawę. Cisnę imię za karnację. Polska Zendaya chciałbyś zarzucić się. Disneya uczę się i mam zajawę. Cisnę imię za karnację.
Cisnęli mnie za kanackie Polska Zendaya.
Zendaya.
Wiesz to to?
Nie.
To jest, nie wiem czy oglądałeś Spidermana, to była ta dziewczyna ze Spidermana. Ona grała z Tomem Hollandem. To była chyba jego dziewczyna. Ja nie oglądałem tej części.
Ogólnie już widzicie, bo w tym.
Polska Zendaya chciałbyś zarzucić się. Ty nie jesteś Peter Parker. On mi drink daje i chce robić ze mną jakieś dziwne akcje.
O kurde, <laughs> ale żeśmy wjechali na wysokie tony.
Grubo poszło.
Ale wąs mu urósł. Ten wąs nie jedno
Hehe, 17.
Dominik Henne! Zostawię ci w zębach już nie tylko cegłę!
Czemu to ma Dominik Henne?
No tak mam chyba po prostu na...
On się tak nazywa?
A skąd ja to mam wiedzieć? Kurwa głowa.
No nie wiem, no dobra, no. Dominik Henne, kurde, zostawię ci w zębach cegłę zaraz, no.
Dobra, niech jest.
Jak ci piznę w podobiznę.
Dobra, gościu. To ja się chciałem to powiedzieć.
Dominik Henne! Zostawię ci w zębach już nie tylko cegłę. Dziewiąty członek Team X, byłem z nimi wszędzie. CSOS, czyli PNG, Mayday.
Ja już siadam na laurach i to żadne.
<laughs> Dzwoni do mnie kebab. Idę po kebaba. Mamy kebaba!
Ty, ale pachnie. Kurde.
Stary, ale patrz. Zapakowany jak prezent pod choinkę.
Ale wielki. Dobra.
Dobra, co było przed chwilą? Były przed chwilą zwrotki dwóch Nikoli. Lecimy dalej, teraz jest Pietras.
Ten.
Ja już siadam na laurach i to żadne Warsaw Shore. Jeden dzień z nami, lecisz na SOR. Co dzień robię papier, coś jakbyś oglądał La Casa de Papel, więc mów do mnie El Profesor.
Kurde, szczerze, to jest tak dziwnie, nierytmicznie oni nawijają wszyscy.
Lepszy był.
W sensie nierytmicznie, w sensie chodzi mi o to, że mam wrażenie, że te zdania są albo za krótkie, albo za długie. Że...
Sylaby się nie zgadzają.
Dokładnie, nie?
No ja znam, bo już dostałem.
Ty się troszkę znasz na robocie, no ja tak, ja rozumiem, nie?
<laughs>
Nowe crew, nowa chata, wspólne akcje i bale. Muzyka za głośno gra, jak o nas nie słyszałeś. My w obliczu marzeń damy radę z każdym przypałem. Zaczynamy
Szczerze, kurde, ja mam wrażenie, że mamy za głośno w ogóle ten, że nas nie słychać nigdy. Patrz, gdzie mamy tu, a jak to jest głośno, kurde.
nowy projekt. Więcej niż twój wujek na weselach.
Dobra, tak szczerze, no refren w ogóle się w głowę nie wchodzi, nie?
No, znaczy ten melanż może jeszcze, ale...
To jest coś. No może, ale nie jest taki, że wiesz, mówisz, kurde, no. Na melanż się tego nie będzie słuchał, taka jest prawda.
No właśnie, to jest taka nuta, którą właśnie nie... Kurczę, chcieli zrobić imprezową nutę i ona będzie grała na imprezach, tylko u nich w domu.
Jest w porządku,
Ale ogólny, jakby chciałem to podsumować na zasadzie nuta youtuberów, to jest, wiesz, to są twórcy, którzy z muzyką prawdopodobnie nikt tam nie miał nic wspólnego wcześniej poza tam Natsu i tymi, co już nagrali nutę, ale to co to jest za mieć wspólnego z muzyką?
ale w porządku. Zobaczymy jak się... No właśnie, no. Zobaczymy, że tak powiem, co będzie, co przyniesie przyszłość.
Pozytywnie się zapowiada projekt, moim zdaniem.
Lepiej niż Team X. Tak jest moje stanowisko.
Tak, moje również.
No.
Cieszę się, że się zgadzamy. Dzięki za oglądanie, elo!